Przedsiębiorco, chcesz otrzymywać z ZUS zasiłek chorobowy, opiekuńczy lub macierzyński? Powinieneś zgłosić się do ubezpieczenia chorobowego, które dla osób prowadzących działalność jest ubezpieczeniem dobrowolnym. Należy w tym miejscu zaznaczyć, że nie każdy przedsiębiorca może opłacać składkę chorobową. Prawo to przysługuje osobom, które podlegają obowiązkowo ubezpieczeniom emerytalno-rentowym. Natomiast objęcie dobrowolnym chorobowym daje możliwość ubiegania się o zasiłek. Oznacza to, że w przypadku choroby, opieki czy macierzyństwa ZUS będzie wypłacał określoną sumę pieniędzy, a przedsiębiorca będzie miał możliwość pomniejszania składek społecznych za ten okres. Przedsiębiorca, który decyduje się na przystąpienie do dobrowolnego ubezpieczenia chorobowego, musi dokonać pewnych formalności, a wFirma pomaga w ich spełnieniu. Sprawdźmy, jak wygląda to w naszym systemie. W celu przystąpienia do dobrowolnego ubezpieczenia chorobowego w pierwszej kolejności należy wygenerować deklarację ZUS Z W A. Można to zrobić, przechodząc do zakładki Start, ZUS, Deklaracje zgłoszeniowe, Dodaj deklarację, Zgłoszenie do wyrejestrowania z ubezpieczeń, ZUS Z W A. Przykładowo, jeżeli przedsiębiorca chce być zgłoszony do dobrowolnego chorobowego od pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wówczas w polu wyrejestrowanie od dnia wpisuje pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a jako kod przyczyny wyrejestrowania wprowadza sześćset, inna przyczyna. W kolejnym kroku należy wypełnić deklarację zgłoszeniową, którą można wygenerować Start ZUS, deklaracje zgłoszeniowe, dodaj deklarację, zgłoszenie do ubezpieczeń, ZUS Z U A. W części dotyczącej obowiązkowych ubezpieczeń należy zaznaczyć składki emerytalne, rentowe, wypadkowe. W polu data powstania obowiązku ubezpieczeń należy wprowadzić datę taką samą jak podana na dokumencie ZUS Z W A. W polu wyrejestrowanie od dnia. W części dotyczącej obowiązkowego ubezpieczenia zdrowotnego data powstania obowiązku ubezpieczenia również powinna być taka sama jak data wyrejestrowania. Następnie należy zaznaczyć opcję Osoba podlegająca dobrowolnym ubezpieczeniom. W ten sposób pojawią się opcje przystąpienia do dobrowolnego ubezpieczenia emerytalnego, rentowego, chorobowego. Po zaznaczeniu opcji Dobrowolne ubezpieczenie chorobowe pojawi się miejsce na wprowadzenie daty. Ważne jest, aby data przystąpienia była taka sama jak daty przystąpienia do pozostałych składek na dokumencie.
Tak utworzone deklaracje zgłoszeniowe należy przekazać do ZUS. W tym celu należy przejść do zakładki Start ZUS Deklaracje zgłoszeniowe, zaznaczyć wybrane deklaracje, a następnie wybrać opcję Wyślij, Eksportuj i kliknąć Wyślij zestaw do ZUS. Otworzy się okno, w którym należy zdefiniować nazwę zestawu. Tak utworzony zestaw można przesłać do ZUS po podpisaniu go własnym podpisem kwalifikowanym lub drugą możliwością jest zlecenie do podpisu i wysyłki osobie upoważnionej z wFirmy. Aby deklaracje rozliczeniowe D R A generowane w systemie uwzględniały składki na dobrowolne ubezpieczenia chorobowe, należy przejść do zakładki Ustawienia podatki ZUS ogólne i przy opcji dobrowolne chorobowe wybrać tak, zapisać zmiany. Po wprowadzeniu zmian w ustawieniach podczas generowania deklaracji rozliczeniowej w zakładce Start ZUS Deklaracje rozliczeniowe, dodaj deklarację, będzie uwzględniona składka na dobrowolne ubezpieczenie chorobowe. Co ważne, deklarację z wykazaniem składki chorobowej koniecznie należy wysłać do ZUS. Przedsiębiorca opłacający dobrowolne składki chorobowe powinien także pamiętać o opłacaniu składek ZUS w terminie. Przedsiębiorcy, którzy chcą, aby ZUS wypłacał im zasiłki za czas przebywania na zwolnieniach chorobowych, powinni zgłosić się do ubezpieczenia chorobowego i opłacać dobrowolną składkę chorobową. System wFirma umożliwia zarówno generowanie deklaracji zgłoszeniowych, jak i ich bezpośrednią wysyłkę do ZUS, dzięki czemu proces rejestracji przebiega szybko i intuicyjnie. Dołącz już teraz, załóż konto wFirma i korzystaj z darmowego oprogramowania aż przez trzydzieści dni.